Cześć, siema mordo, jestem Bartula i witam was w kolejnym odcinku z tej serii, serii, która jeszcze nie ma nazwy nawet, nie wymyśliłem, ale już w kolejnym odcinku wymyślę nazwę i będzie całkiem spoko, ponieważ nagrywam to jeszcze zanim opublikowałem drugi odcinek, pierwszy odcinek, przepraszam, i nie wiem, jak przyjęliście tą serię, może źle, może dobrze, nie wiem. I zobaczcie, ile wyklikałem monet, czterysta pięćdziesiąt osiem. I mamy tutaj, e, sześć skrzyneczek do otwarcia. No jeszcze to Glow Farm możemy też otworzyć w sumie. Więc najpierw otwieram, najpierw kupimy klucze. I lecimy. Pierwsza skrzyneczka. Może, może, może kosa, może. Było tak blisko i dostaliśmy to. Dobra, lecimy z kolejną skrzyneczką. Phoenix Case. Eee, to nie kosztuje dużo. Dobra, nawet się temu opening nie zwróci. Nawet na to nie liczę. Osiris, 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 nie wiem, jak to się czyta. Kup klucz, kup klucz, otwórz. Naprawdę nie liczę, żeby to się zwróciło choć trochę. Hit, Mac dziesięć hit i zobaczmy, ile to kosztuje. Mało. I nie, nawet nie czytam, bo nie wiem, nie czytałem nawet, jak to się nazywało. Może teraz, proszę. Bez komentarza. Jeszcze otworzymy tą. Zobaczmy, co tu możemy dropnąć. No fajne przedmioty. Dużo kosztują, najtańsze to jest za dziewięćdziesiąt cztery grosze. Aha, dostałem za darmo... To może nawet takie coś z tym robić. Dostałem za darmo złote osiemdziesiąt jeden. Będę mówił to w złotówkach, tak wiem, że to są, to jest coś innego, ale... Kupiłem i to będzie najgorsze wydane pięćdziesiąt cztery w moim życiu. Nawet się nie zwróciło. Teraz trzeba wyklikać do czterystu. Nie no, żartuję oczywiście, ale... A może nie żartuję? Ja tu bym poprosił... Zobaczmy, co tu mamy do zrobienia jeszcze. W sklepie... Hmm. Czekajcie. Aha. I dostałem skrzynkę właśnie za darmo.
Tak? Halo? Halo? Tak? Aha, te misje mi, po, mi pomija. To po co ja pomijam te misje? Ha, halo. Nigdy. Dobra, nieważne, skrzynki. Wiecie co, ja, ja, ja lubię ryzykować. Nie wiem po co kompletnie. Nie, nie, nie pytajcie. Ulepszacz. Kupujemy za dwie stówki, tylko ja nie mam żadnych przedmiotów. Dobra, wiem. W kolejnym odcinku będę miał jeszcze więcej pieniążków. I... Dobra. To kosztuje osiemdziesiąt jeden. To może... Ja zaryzykuję, dobra? A już, bo... Li... Czekajcie, co ja mogę ulepszyć? Tylko to. Nie. Jestem na minusie. Nie wiem, po co to robiłem nawet. Platynową zdrapkę zdrapiemy. Naprawdę wydaję te pieniądze, wiem. Jest, dobrze. Odbierz. piętnaście! No za dużo to to się nie zwróciło, wam powiem. A ja już zbankrutowałem. A, zabolało. Nie wiem, po co ja to ulepszam. Czekajcie, jeszcze wyklikam sobie dwie skrzyneczki jakoś. I pomału bez pieniędzy się kończą te pomysły. Trzeba mieć dużo pieniędzy w tej grze, naprawdę. W kolejnym odcinku może zrobimy... Kolejny odcinek będzie gdzieś za tydzień dopiero. I wtedy zrobimy taki spory opening. Wiadomo, czemu za tydzień będę wyklikał ciągle w to, w te skrzyneczki i w pieniążki, aby zarobić i mieć jak najwięcej skrzynek, jak najwięcej pieniędzy na otwieranie. StatTrak!
dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajnie. Zwróciła nam się skrzynka, nawet porządnie na plus wyszło. Przeleciała kosa, nie? Naprawdę, to jest taki ból. Dobra, może być. Ile to kosztuje? dwanaście. Dobra, sprzedaj to. Jeszcze otworzymy sobie jedną skrzynkę. Naprawdę ja głupi myślę, że może mi wyleci ta kosa. Klikaniem trzydzieści monet. Czekajcie. Czy to było codziennie? Czekajcie chwilę. I słuchajcie, po prostu zhakowałem grę, hehehe. Dobra, nieważne, odbierzmy tą nagrodę. Zaróbmy coś. O. Yy, dzięki. Jeszcze jedną reklamę obejrzę.
Dobra, jestem z powrotem. Odbieramy nagrodę. Same dobre itemki nam tu lecą. I... Wow. Naprawdę wow. Mi się podoba to. Ekwipunek. No, bardzo spoczko. I co, na koniec jeszcze otworzymy po trzy skrzynki. Cztery. Do wszystkich kupmy klucz. I co, lecimy, to ja już będę się z wami żegnał.
Ale to za chwilkę. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz napisania w komentarzu jakiejś porady co do tej e, gry, bo pieniążki się tutaj przydają, wiadomo, zresztą wszędzie. Dobra, nieważne, e, poza Minecraftem. No. I co? Jakbyście podesłali jakiś e, sposób w komentarzu, to byłbym bardzo wdzięczny. Pozdrowiłbym nawet na odcinku. No i co też mówię, no. Otwieram ostatnią skrzyneczkę, więc to by było na tyle. Komentujcie, lajkujcie, subujcie. Do następnego. Na razie.